Każdy z nas ma momenty pełne motywacji. Planujemy, marzymy, zapisujemy ambitne cele. Ale ile razy zdarzyło się, że po pewnym czasie te marzenia schodziły na dalszy plan? Cele pozostawały niedokończone, a frustracja rosła. Brzmi znajomo? Większość ludzi zaczyna z najlepszymi intencjami, ale bez odpowiedniego podejścia i planu cele szybko stają się tylko wspomnieniem. A jaki jest tego powód? Brak skutecznych strategii i nawyków, które pozwalają trzymać się obranej ścieżki. Dzisiaj pokażę Ci, jak skutecznie, nie tylko poprzez ich ustalenie, ale także przez stworzenie planu, który naprawdę działa. Na początku chciałabym, żebyście zrozumieli, dlaczego duża część ludzi nie realizuje swoich celów. Osiąganie celów wydaje się proste w teorii. Wystarczy wyznaczyć cel, opracować plan i konsekwentnie go realizować. Jednak rzeczywistość pokazuje, że wielu z nas rezygnuje z marzeń, zanim jeszcze osiągniemy choćby połowę drogi. I dlaczego tak się dzieje? Oto 5 głównych powodów. Powód numer 1. Cele są niewłaściwie ustawione. Jest brak prawdziwej wizji i odpowiedzi na pytanie dlaczego. Często ludzie wyznaczają cele, które są powierzchowne lub narzucone przez społeczne oczekiwania. Możemy chcieć schudnąć, zarobić więcej pieniędzy czy zdobyć nową umiejętność, ale gdy te cele nie wynikają z naszych wewnętrznych pragnień, tracimy motywację. Dlatego tutaj jest kluczowe pytanie: dlaczego chcę to osiągnąć? Bez silnego dlaczego, powodu, który nas napędza, trudniej wytrwać w realizacji celów, zwłaszcza gdy pojawiają się przeszkody. Osoba, która chce schudnąć, ponieważ czuje presję otoczenia, szybciej się podda niż ktoś, kto chce poprawić swoje zdrowie, by móc aktywnie spędzać czas z rodziną. Dlatego warto, żebyś poświęcił trochę czasu na zrozumienie swoich wartości i celów. Upewnij się, że Twoje cele są zgodne z Twoim wewnętrznym kompasem. Stwórz mapę wizji, aby wizualizować rezultaty i przypominać sobie, dlaczego zaczynasz. Kolejny powód to jest brak konsekwencji, myślenie, że sukces przyjdzie bez poświęceń. Większość sukcesów wymaga długotrwałej pracy i wytrwałości. Ludzie często rezygnują, bo nie widzą natychmiastowych efektów swoich działań. Wierzymy w szybkie rezultaty i łatwe rozwiązania, ale rzeczywistość wymaga cierpliwości i gotowości do podejmowania wyzwań. Kiedy pojawiają się trudności, łatwo jest się zniechęcić. Brak widocznych rezultatów rodzi frustrację, a to prowadzi do rezygnacji. Dlatego skup się na procesie, nie tylko na końcowym rezultacie. Twórz nawyki wspierające Twoje cele, np. codzienne ćwiczenia lub regularne uczenie się nowych rzeczy. I monitoruj małe postępy, które pokazują, że jesteś na dobrej drodze. Kolejny powód to jest brak odpowiedzialności, brak dyscypliny i odpowiedniego środowiska. Wyzwania związane z osiągnięciem celów często wynikają z braku odpowiedzialności. Ludzie wyznaczają cele, ale nie podejmują działań, które są konieczne, aby je realizować.
I teraz zastanów się, czy bierzesz pełną odpowiedzialność za swoje wyniki. Brak odpowiedzialności często łączy się z otoczeniem, w którym się znajdujemy. Jeśli nasze środowisko nie sprzyja rozwojowi, trudniej jest wytrwać w działaniu. Dlatego znajdź sposób na stworzenie wspierającego środowiska. Na przykład praca w przestrzeni wolnej od rozpraszaczy. Wprowadź system nagród i kar, aby zwiększyć dyscyplinę. I podziel swój cel na mniejsze etapy i celebruj osiągnięcie każdego z nich. Następny powód to jest strach przed porażką, czyli ukryty sabotaż. Strach przed porażką to jedna z najczęstszych przyczyn, dla których ludzie rezygnują z realizacji celów. Boimy się, że nie spełnimy swoich oczekiwań, że zawiedziemy innych albo że będziemy oceniani przez otoczenie. W efekcie sabotujemy swoje działania, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Takie przykłady to odkładanie ważnych zadań na później, niepodejmowanie działań, które są konieczne do postępu, wymyślanie wymówek, dlaczego coś się nie udało. A jakie jest dlatego rozwiązanie? Zrozum, że porażka jest częścią procesu nauki. Sukcesy często przychodzą po wielu nieudanych próbach. Skup się na działaniu zamiast na wyniku. Podejmowanie prób zawsze jest lepsze niż bezczynność. I wizualizuj sukces, ale zaakceptuj możliwość porażki jako naturalny krok w drodze do celu. Ostatni powód to jest brak wspierających relacji lub toksyczne relacje. Relacje mają ogromny wpływ na naszą motywację i zdolność do osiągania celów. Jeśli otaczamy się ludźmi, którzy nie wspierają naszych ambicji, możemy czuć się zniechęceni, a czasem wręcz sabotowani. W jaki sposób relacje mogą utrudniać osiąganie celów? Na przykład brak zrozumienia. Bliscy ludzie nie rozumieją naszych celów i kwestionują ich sens. Toksyczna krytyka. Słyszymy ciągle uwagi typu to ci się nie uda lub po co ci to w ogóle? I też nieświadomy sabotaż. Osoby w naszym otoczeniu mogą nieświadomie zniechęcać nas, oferując łatwe rozwiązania zamiast wsparcia. A teraz porozmawiamy o kreatywnym planie działania. Dzisiaj poznamy dwie metody, które pomogą Wam stworzyć cele, które są konkretne, mierzalne i osiągalne. I będzie to metoda warstwowania celów oraz metoda GROW. Warstwowanie celów to nic innego jak 4 warstwy celów, które działają jak system. Każdy z nich wspiera kolejny, tworząc spójną strategię osiągnięcia tego, czego pragniemy. Pierwsza warstwa to jest wielka wizja, czyli Twój główny kierunek. To jest Twój ambitny, inspirujący cel, coś, co wydaje się niemal niemożliwe, ale jednocześnie rozpala w Tobie motywację i nadaje sens Twoim działaniom.
To Twoja tak zwana gwiazda polarna, do której dążysz. Na przykład chcesz napisać bestsellerową książkę, założyć globalną firmę albo przebiec maraton. Ta wielka wizja nadaje Ci cel i kierunek, ale samo w sobie nie wystarczy. Potrzebujesz konkretnych kroków, by się do tego zbliżyć. Kolejna warstwa to są cele średnioterminowe, czyli to jest tak zwany most do Twojej wizji. To bardziej konkretne i mierzalne kroki, które prowadzą Cię do wielkiego celu. Są tak naprawdę jak kamienie milowe na Twojej drodze. Dzięki nim masz pewność, że idziesz we właściwym kierunku. Na przykład ukończenie pierwszej wersji książki albo zdobycie pierwszych klientów, przebiegnięcie półmaratonu. Dzieli to Twoją wizję na mniejsze, bardziej osiągalne etapy. Kolejna warstwa to są działania, które masz pod kontrolą, czyli Twój wpływ. To cele, na które masz pełny wpływ, zależą wyłącznie od Twojego zaangażowania i wysiłku. To rzeczy, które możesz robić regularnie, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Na przykład pisanie przez 30 minut dziennie, publikowanie postów promujących Twoją książkę, codzienne bieganie przez 5 kilometrów. I to jest fundament Twojego postępu. Im częściej działasz, tym szybciej osiągniesz swoje większe cele. Ostatnia warstwa, która jest tak naprawdę najważniejsza, to są dzienne działania, czyli małe kroki, które tworzą wielkie efekty. Każdego dnia wykonujesz drobne zadania, które stopniowo budują Twój sukces. Nawet najmniejsze kroki, powtarzane regularnie, prowadzą do wielkich rezultatów. Przykłady takie jak napisanie jednej strony książki, kontakt z jednym potencjalnym klientem, czy 15 minut treningu. Te dzienne działania tworzą nawyki, które automatycznie zbliżają Cię do realizacji Twoich wielkich celów. Podsumowując, jak te warstwy działają razem. Pierwsze, Twoja wielka wizja to punkt docelowy. Druga warstwa, czyli cele średnioterminowe, to wyraźne kroki na Twojej drodze. Trzecia warstwa, działania, które masz pod kontrolą, to konkretne strategie, które możesz stosować niezależnie od okoliczności. A czwarta warstwa, dzienne działania, to najmniejsze elementy, które każdego dnia budują Twój sukces. Tutaj każdy poziom jest kluczowy. Razem tworzą system, który prowadzi do sukcesu. Dzięki tej metodzie nie tylko wyznaczasz cele, ale budujesz plan działania i wprowadzasz go w życie w sposób konsekwentny i zorganizowany. A teraz zajmijmy się modelem GROW. Literka G, Goal, po polsku cel. Jaki cel chcesz osiągnąć? Określ, co jest dla Ciebie ważne i dlaczego. Cel powinien być inspirujący i zgodny z Twoimi wartościami. Kolejna literka to jest R, czyli reality, rzeczywistość. Jak wygląda Twoja obecna sytuacja? Jakie zasoby już posiadasz? Jakie są przeszkody?
Trzecia literka O, czyli options, opcje. Jakie możliwości masz do wyboru? Jakie działania możesz podjąć, aby zbliżyć się do celu? I ostatnia literka W, czyli will, wola. Jakie konkretne kroki jesteś gotowy podjąć? Siła modelu GROW tkwi w analizie obecnej sytuacji i opracowaniu konkretnych kroków. Powiedzmy, że moim celem jest nauczenie się języka hiszpańskiego w ciągu 3 miesięcy, aby swobodnie komunikować się podczas wakacji. I to jest mój cel. Rzeczywistość to jest obecnie nie znam języka, ale mam 30 minut dziennie na naukę. I jakie mam opcje? Mogę zapisać się na kurs online, korzystać z aplikacji, słuchać podcastów w języku hiszpańskim. A moja wola to codziennie będę uczyła się przez 30 minut, korzystając z aplikacji notatek, a w weekendy będę ćwiczyć rozmowy na przykład z native speakerem. A teraz chciałabym wrócić do warstwowych celów i skupić się na tym ostatnim, czyli codziennym działaniu. Bo planowanie małych kroków i nawyków jest tutaj bardzo ważne. Wielkie cele mogą wydawać się przytłaczające. Kiedy patrzymy na całość, łatwiej jest pomyśleć, nie wiem od czego zacząć lub to jest zbyt trudne. Dlatego właśnie kluczowe jest podzielenie celu na mniejsze, łatwiejsze do osiągnięcia kroki. Małe kroki są potężne z dwóch powodów. Po pierwsze, budują momentum. Każdy mały sukces daje poczucie spełnienia i motywacji do dalszego działania. A po drugie, tworzy nawyki. Powtarzane codziennie małe działania stają się automatyczne, co eliminuje potrzebę ciągłego podejmowania decyzji. Nawyki to nic innego, jak często nieświadome działania, które wykonujemy każdego dnia. To właśnie nawyki, a nie jednorazowe wysiłki kształtują nasze życie. Według badań, aby nowy nawyk się utrwalił, potrzeba średnio od 21 do 66 dni. Kluczem do sukcesu jest jednak rozpoczęcie od czegoś małego i łatwego do wykonania. Jeśli chcesz zacząć biegać, zacznij od codziennego zakładania butów do biegania i wyjdź na 5-10 minut spaceru. Chcesz napisać książkę? Codziennie napisz 50 słów, to tylko kilka zdań, ale po roku masz gotowy rękopis. Żeby zaplanować swoje nawyki, po pierwsze musisz zidentyfikować swoje kluczowe cele. Jeśli chcesz na przykład poprawić swoją kondycję, zamiast od razu planować codzienne treningi, zacznij od 10-minutowego marszu 3 razy w tygodniu. Stwórz nawyki wspierające Twój cel. Każdy cel wymaga regularnych działań. Te działania to nawyki, które możesz wprowadzić stopniowo. Zacznij od łatwiejszej wersji działania. Jeśli chcesz pisać książkę, zacznij od jednego zdania dziennie albo od właśnie 50 słów. Nawyki łatwiej się utrwalają, gdy są powiązane z czymś, co już robisz. Na przykład po porannej kawie zaczynasz pisać 50 słów albo jedno zdanie. Każde ukończone działanie zasługuje na nagrodę, nawet coś małego, jak powiedzenie sobie super, dobra robota.
Aby nawyki stały się częścią Twojej codzienności, musisz je regularnie monitorować. Możesz na przykład używać do tego habit tracka i codziennie zapisywać swoje nawyki i odhaczać, czy je zrobiłeś, czy nie. Pamiętaj, że każdy cel wymaga innych nawyków. Na przykład cel zawodowy: spędzaj 10 minut dziennie na planowaniu priorytetów na kolejny dzień. Cel zdrowotny: pij szklankę wody zaraz po przebudzeniu. Kolejną rzeczą, o której bym chciała porozmawiać, to jest filtr, który się nazywa czy to przybliży mnie do mojego celu? I tu chodzi o skupienie się na priorytetach. Kiedy dążymy do realizacji naszych celów, jednym z najważniejszych wyzwań jest umiejętność oddzielenia działań, które rzeczywiście nas przybliżają do sukcesu, od tych, które są zbędne lub odciągają nas od naszego celu. Właśnie w tym kontekście kluczowe staje się pytanie, czy to przybliży mnie do mojego celu? To proste, a zarazem potężne narzędzie pomaga skoncentrować się na priorytetach i efektywnie zarządzać czasem oraz zasobami. Jak odróżnić działania priorytetowe od tych zbędnych? Pierwszym krokiem w filtrowaniu swoich działań jest zrozumienie, co naprawdę przybliża Cię do Twojego celu. W praktyce oznacza to wyznaczanie kluczowych działań, zidentyfikowanie pożeracza czasu, analiza kosztu i korzyści. Czy korzyści wynikające z danego działania są proporcjonalne do czasu i energii, które muszę w nie zainwestować. Zadanie sobie pytania, czy to przybliży mnie do mojego celu przed podjęciem jakiegokolwiek działania, może znacząco zmienić Twoje podejście do pracy. Zamiast zastanawiać się, jak perfekcyjnie przygotować prezentację, skup się na tym, co w niej jest najważniejsze, by osiągnąć swój cel. Zamiast poświęcać godzinę na analizę opcji, wybierz jedną i działaj. Przed rozpoczęciem każdego tygodnia, czy nawet dnia, spisz swoje zadania i zadaj sobie pytania, które z nich rzeczywiście przybliżają Cię do celu. Te, które nie spełniają tego kryterium, możesz odłożyć na później lub całkowicie usunąć. Efektywne zarządzanie czasem i zasobami polega na świadomym planowaniu i eliminowaniu rozpraszaczy. Aby to osiągnąć, możesz zastosować na przykład zasadę Pareto, czyli 80-20. Skup się na tych 20% działań, które przynoszą 80% rezultatów. Możesz stworzyć bloki czasowe. Przeznacz konkretne odcinki czasu na zadania priorytetowe, eliminując rozpraszacze. Zarządzaj energią, a nie tylko czasem. Zwróć uwagę na to, kiedy masz najwięcej energii i wykorzystaj ten czas na najważniejsze działania. A teraz podam Ci kilka ćwiczeń praktycznych. Ćwiczenie pierwsze: analiza aktualnych działań i ich priorytetyzacja. Po pierwsze, stwórz listę działań. Oceń ich wartości. Przy każdym zadaniu zadaj pytanie. Czy to działanie przybliża mnie do mojego celu? Czy to działanie jest naprawdę konieczne? Czy ktoś inny mógłby to zrobić zamiast mnie?
Potem podziel te zadania na trzy kategorie. Pierwsza, priorytetowe, te, które mają największy wpływ na realizację celów. Drugie to są te drugorzędowe, które są ważne, ale niekoniecznie pilne. I trzecie to są zbędne, te, które można wyeliminować lub odłożyć. Kolejne ćwiczenie to jest tworzenie listy działań zgodnych z pod kontrolą i dziennymi celami. Cele pod kontrolą. Spisz czynności, które możesz kontrolować w pełni, np. czas przeznaczony na trening, ilość przeczytanych materiałów, liczba wykonywanych telefonów do klientów. Potem opracuj małe codzienne działania, które przybliżą Cię do Twoich celów, np. napisać jedną stronę książki dziennie lub zrobić 30 minut treningu. Po tych ćwiczeniach będziesz lepiej zarządzać czasem. Będziesz miał większą efektywność, wyższą motywację i na pewno mniejszy stres.